W dzisiejszej Ewangelii Jezus poddaje uczniów pewnej próbie. Słyszeliśmy, że w tej narracji jest wielu bohaterów. Są ci najbliżsi uczniowie Jezusa, jest grono szersze uczniów. Mamy wielki tłum uczonych w piśmie, ojca, syna opętanego. Ale mam wrażenie, że w tej Ewangelii wszystko jest skierowane na apostołów, na najbliższych uczniów Jezusa. To, co się dzieje, to, co robi Jezus, jak postępuje, robi to z myślą o nich. Nawet nie ze względu na Ojca, nie ze względu na tłum, ale ze względu na apostołów. Ewangelia zaczyna się w momencie, kiedy Jezus wraca z Piotrem, Jakubem i Janem z góry przemienienia. Po takim mistycznym doświadczeniu tego, że Jezus jest Bogiem. Reszta na nich czeka. Nagle okazuje się, że jest problem, ponieważ w tym czasie, kiedy Jezusa nie było, przyszedł ojciec prosić o uwolnienie jego syna. Uczniowie nie potrafili tego zrobić. No i teraz trzeba nam wiedzieć w tej Ewangelii o jednym bardzo ważnym fakcie, że to nie jest tak, że ci uczniowie chodzą jakiś czas dopiero z Jezusem, oni się przyglądają, starają się naśladować trochę Pana Jezusa i nagle nadarza się okazja, że nauczyciela nie ma. I przychodzi ktoś prosić o uzdrowienie, więc oni, no to dobrze, teraz jest taka okazja, no to spróbujemy. Jakoś tak jak robił Jezus, w Jego imię, no i zobaczymy. Może coś się uda, może jakieś uzdrowienie nastąpi. No i niestety klapa. To nie jest tak. Kilka rozdziałów wcześniej w Ewangelii Świętego Marka słuchamy, jak Jezus grono apostołów, 12, wysyła swoich najbliższych po dwóch i nadaje im moc uwalniania od złych duchów i uzdrawiania. I czytamy w tej Ewangelii, że oni wyrzucili wiele złych duchów i uzdrowili wiele, namaszczając olejem. Apostołowie zostali już namaszczeni wcześniej. Oni wiedzą, w jaki sposób się modlić o uzdrowienie. Oni wiedzą, jak się wyrzuca w imię Jezusa złe duchy. I przychodzi kolejna okazja i nie ma efektu. I nie ma skutku. A przecież robili to wszystko tak, jak do tej pory. Mając doświadczenie. I teraz Jezus stawia ich w obliczu bardzo ważnej próby. Ponieważ daje im doświadczenie niemocy. Doświadczenie niemocy. I jak bardzo to ważna rzecz dla każdego z nas. Dla każdego wierzącego.
Im bardziej rozwijam się w Bogu, tym chcąc, nie chcąc, gdzieś tam w głębi siebie karmię swoją pychę. Ciesząc się tym, że może tak dobrze mi idzie, że może Pan Bóg się mną posługuje, że pięknie mi się modli, że wiele zyskuję, głoszę Ewangelię innym. Jakoś mimo wszystko, chcąc, nie chcąc, karmię swoją pychę. I teraz Pan Bóg, widząc nasze serca, On prędzej czy później przyjdzie z tym doświadczeniem niemocy, aby to ogołocić, aby nas oczyścić, aby pokazać, że nie będzie tak jak zawsze. Bo raz Pan Bóg przyjdzie z jedną łaską, innym razem przyjdzie z drugą łaską. Raz Duch Święty udzieli jednego charyzmatu, innym napełni w jakiś inny sposób. Ile razy sam osobiście doświadczyłem tego, jak Pan Bóg daje taką niemoc. Pamiętam momenty, kiedy pięknie mi się głosiło, albo kiedy zostałem zaproszony na rekolekcję, kiedy wydawało mi się, że spowiedź była bardzo mocna i gdzieś w sercu zły duch od razu przychodzi z pokusą. Zobacz, jaki ty jesteś wybrany, ile Pan Bóg ci daje, ja cię, ludzie na ciebie patrzą, jaki jesteś młody. Zobacz, co będzie później, ale Duch Święty będzie cię niesamowicie prowadził. I to można odrzucać. Ale słaby człowiek mimo wszystko to go dotyka. I co się działo po takim czasie? Rekolekcje się kończą, następnego dnia człowiek upada. Następnego dnia po takiej przepięknej spowiedzi Pan Bóg daje niemoc. Potem przychodzi kolejna rozmowa, tak jakby nie było żadnego skutku. Dlaczego? Bo Pan Bóg chce oczyścić serce. Pan Bóg czyni tak w życiu każdego z nas. I nie możemy się tego bać, bo to doświadczenie niemocy może nas poprowadzić na wyżyny. Tylko pytanie, co ja wtedy zrobię? Czy tak jak ten ojciec z Ewangelii zawołam do Jezusa i skieruję się prosto do Niego, zaradź mojemu niedowiarstwu, czy po prostu zamknę się w sobie? Święty Piotr miał takie doświadczenie niemocy, bardzo konkretne. Kiedy wydawało mu się, że już jest na pierwszym miejscu w gronie apostołów, że już Jezus go wybiera, bo tak się działo, poczuł się pewnie i kiedy Jezus zapowiada mękę, co robi Piotr? Wychodzi, bierze go na bok i mówi: Panie, to nigdy na ciebie nie przyjdzie. Co ty gadasz? I co Jezus robi? Zejdź mi z oczu, szatanie. A dosłownie cofnij się za mnie. Wróć na swoje miejsce, bo nie rozumiesz, o co tutaj chodzi.
Wspominałem już na temat świętej Teresy, która mówiła, że po naszym upadku można co najmniej na dwa sposoby wrócić do Pana Boga. Można się albo cofnąć po upadku, ponieważ skupię się na sobie, na swojej pysze, że znowu upadłem, będę zwlekał z sakramentem pokuty, bo to słabo wygląda tak od razu, tak szybko po ostatniej spowiedzi. A mogę po spowiedzi postąpić jeszcze dalej. Po doświadczeniu niemocy właściwie przeżytym mogę wejść na jeszcze większe wyżyny. Kiedy z żalem doskonałym przybiegnę do Pana Boga, prosząc o łaskę uzdrowienia i mówiąc to, co ten ojciec. Zaradź mojemu niedowiarstwu, Panie, bo słaby jestem. Naprawdę przyglądając się różnym osobom, choćby ze wspólnoty, kim szczególnie Pan Bóg się posługuje i kogo szczególnie rozwija najszybciej? Tych, którzy stając w świadomości siebie samego, są w stanie wejść w pokorę. I wiedzą, jakie są ich wady, wiedzą, jakie mają słabości, jaki charakter i tacy chcą iść do Pana Boga. Nie ci, którzy sobie wmawiają, jacy to oni nie są i jak oni się nie wybijają zaraz pośród innych. Ci, którzy w pokorze serca stają przed Panem Bogiem, to tych Pan Bóg we wspólnocie rozwija najszybciej. Moi drodzy, wchodzimy w czas Wielkiego Postu, czyli w czas wracania na swoje miejsce, to, czego doświadczył święty Piotr. Ale kierując się tą Ewangelią, to jest też czas doświadczania uwalniania od złego ducha, jaki w nas jest. Ducha nieczystości, ducha pychy, lenistwa, gniewu. Tego nam trzeba doświadczyć. Zobaczmy, że Jezus, uzdrawiając epileptyka, mówi o tym złym duchu, że to jest duch niemy. I trzeba nam sobie dzisiaj zadać pytanie, czy ja przypadkiem nie mam w sobie w ostatnim czasie ducha niemego? Ducha niemego i głuchego. Może być tak, że wobec Pana Boga staję się niemy, bo nie idzie mi modlitwa. Staję się głuchy, bo zamykam się na Jego głos. Ale wobec bliźniego będę pionierem, będę do przodu, będę gadatliwy, będę radził, będę pomagał, będę dużo mówił. Na tym polega duch niemy. Może trzeba nam właśnie dzisiaj prosić i w czasie tego Wielkiego Postu o uzdrowienie tego miejsca, o uwolnienie, żeby to się odwróciło, żebym otworzył swój słuch i swoje serce na działanie Ducha Świętego. Jak to zrobić? Jezus wskazuje dzisiaj bardzo konkretnie. Modlitwą i postem. Niech więc tak się dzieje w tym czasie. Amen.